Wszystkie nowe osoby zachęcam do wejścia na stronę finansowa edukacja kropka com, zakładka Discord All in One. Będziecie Państwo mieli zarówno dostęp do webinarów, które odbędą się na Discordzie, jak i wszystkich prac, które kiedykolwiek zrobiliśmy.
Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj w takim krótkim podsumowaniu weekendowo omówimy temat metali i temat kryzysu potencjalnego w dwudziestym szóstym roku. To jest temat, który budzi skrajne emocje i ludzie zawsze doszukują się jakichś kryzysów i nawet niedziałający zegar wskazuje raz na jakiś czas prawdę, prawdziwą godzinę i myślę, że z analizami wielu analityków tak jest. Natomiast pytanie jest zasadnicze, czy rynek metali spadający nagle, bo jak wiemy ostatnio metale spadły, srebro, złoto, czy nag-, czy nagle spadający rynek metali może doprowadzić do bessy na rynku akcji? Pierwsza rzecz jest taka, że zachowanie surowców szokowe, metale te są w tej części, w tej grupie surowcowej, zachowanie rzeczy, które wpływają na szoki i tam, gdzie dzieją się szoki, nie zawsze zero-jedynkowo przekładają się na rynek akcji jako wiodący wskaźnik ekonomiczny. Ze względu na to, jak one działają. Ja zachęcam Państwa do o, o sprawdzenia filmów, gdzie nagrywałem o short squeeze ładnych parę lat temu i tam przytaczam informację o tym, że instrumentem, który może doprowadzić do szoku, jest, są w dużej mierze kontrakty terminowe. Jak ktoś chce się bawić short squeeze, to manipulując tymi kontraktami. Natomiast y, jak wygląda koszt? My nie jesteśmy w stanie tego nigdy określić. Wiemy, że jakaś część z tego, przede wszystkim po stronie firm, które są częścią scenariusza wyceny, mówiąc takim językiem kolokwialnym, ma swój udział w globalnym rynku akcji. Wpływają one na inwestycje biznesowe, więc ta pochodna, to źródło wyceny, to wstępne źródło wyceny po stronie surowca docelowego albo pośredniego, jeżeli mówimy na przykład o firmach miedziowych, jest tylko i wyłącznie, nazwijmy to, drugą warstwą tego kosztu, która no, oczywiście wpływa na produkt końcowy, ale też, też trzeba pamiętać, że dzisiejsze ceny metali nie przekładają się na identyczne ceny metali w kontekście zamówień przemysłowych. Jest to bardziej skomplikowane. Oczywiście jest scenariusz, gdzie metale mogłyby zaszkodzić rynkowi. Załóżmy, złoto w miesiąc spadł, przepoławia się, tak? Srebro traci siedemdziesiąt procent w miesiąc, a razem z nimi krypto, które jest jakąś tam częścią rynku kapitałowego, przez to, że firmy go zaadoptowały. Jak wiemy, krypto się załamało też. Mm, więc jakaś część tego rynku z jednej i z drugiej strony, jak się, jakby się razem załamała, nagle, szybko, w kategorii tygodni, może to doprowadzić do istotnego kosztu, który wpłynie na pewno nie w sposób negatywny na rynki akcji. Chociaż trzeba też zwrócić uwagę na fakt, że krypto spadało w dwudziestym piątym roku i rynek powoli przetrawiał tą informację, ten koszt po stronie przede wszystkim altcoinów, tak? Więc jest to częściowo wycenione, ale, wyobra-, ale, ale mieszanka taka wybuchowa. Krach, załamanie, powtórki takich sesji minus dwadzieścia do trzydziestu procent codziennie, dzień w dzień, dzień w dzień, dzień w dzień, z rynkiem krypto mogą wyprowadzić rynek akcji z równowagi. To jest jednak jakieś ryzyko. Czy jest bardzo prawdopodobne? Moim zdaniem nie. Czy jest niemożliwe? Jest możliwe. Jest jak najbardziej możliwe. I taka ciekawostka, ze względu na ten specyficzny okres notowań weekendowy, na przykład w Indiach, ja tego nie wymyśliłem, to zapodał pan Daniel Kostecki, mam nadzieję, że nie przekręcam nazwiska, nie mam dobrej pamięci do nazwisk, z góry przepraszam. Mm, pokazał te notowania na rynku indyjskim, który jest specyficzny ze względu na to, że tamtejsi regulatorzy nakazali większe pokrycie fizycznych metali w stosunku do tego, jak wygląda ta rzeczywistość, y, w świecie zachodnim, tak? Czyli ten poziom pokrycia jest zupełnie inny, co no, na pewno wpływa też w sposób szokowy na rynek i tworzy po niektórych stronach zjawisko margin call, wezwanie, wezwania do uzupełnienia depozytu z przyczyn regulacyjnych. Więc te ceny, jak widać, są niestabilne. Ja się nie zajmuję przewidywaniem, żeby była jasność, metali szlachetnych, nic na tym nie zarobiłem, no może z wyjątkiem numizmatyki, ale to bardziej w kontekście yy, wartości numizmatycznej, kolekcjonerskiej, a nie ze strony wartości inwestycyjnej. Nic na tym nie straciłem, ani shortowałem i nie mam zamiaru tego shortować.
Natomiast zwracam uwagę na to zjawisko, że to są duże rynki, one się bardzo wystromiły, więc ich nagłe załamanie w ramach, nazwijmy to tak zwanej drugiej warstwy, może wpłynąć negatywnie. Będziemy obserwowali, pamiętali o zasadzie trzech miesięcy, którą opisywałem publicznie na Discordzie w różnych miejscach w kontekście przewidywania korekt, bez czy jakichkolwiek kryzysów. I ona nam powie więcej. Czy jest to ryzyko, czy nie. Jednocześnie ze względu na znacznie bardziej srogą zimę niż zakładała większość, mamy wzrost cen gazu. W Polsce pojawiają się temperatury minus piętnaście, szesnaście, osiemnaście. W północnych Stanach też podobnie minus dwadzieścia. Yy, od północnej Anglii, yy, czego też osobiście doświadczam po inne regiony. Widzimy ten szok na poziomie temperaturowym, tak? Wyż, znacznie większy niż oczekiwano, ale powiem szczerze, Nowa Anglia to jest świat, gdzie takie rzeczy się dzieją i nic się strasznego nie dzieje. Chociaż prognozy już mówią, że sytuacja pogodowa w Europie się ma uspokoić w przeciągu najbliższych tygodni, no to poziomy na przykład zapasu gazu w Niemczech są alarmujące. Jeżeli ta zima by się przedłużyła przez cały luty, co jest mało prawdopodobne, i część marca, mogłoby dojść też do małego kryzysu energetycznego w gospodarce niemieckiej. Ale to skrajnie mało prawdopodobne. To musiała być jakaś zima dziesięcioleci, tak? Żeby była jasność, mówię o tym w kontekście no, pojawiających się pytań, a nie, że ja w to wierzę i to jest moja teza inwestycyjna, tylko odpowiadam na pytania, które się pojawiają. Kolejna rzecz. Znacznie ważniejsza niż to wszystko, znacznie ważniejsza. Napisałem tweeta, który się nazywa Znalazłem coś bardzo niebezpiecznego. To jest największe ryzyko najbliższych miesięcy. To, co tutaj opisałem. Ten temat dokładnie przedstawiłem na Discordzie, jak ktoś jest zainteresowany. Zresztą na samym początku filmu też to mówię, ale właśnie takie tematy będziemy omawiać. Ja uprzedzałem, że dwudziesty szósty rok będzie szalony. No i jest szalony. Przegrana wyborów republikanów w Teksasie, w jednym tam okręgu. No i to właśnie zjawisko, które tutaj opisuję. To są rzeczy, które mi, które trzeba zwrócić uwagę. Naprawdę zachęcam do przeanalizowania tego, co napisałem, bo ryzyko jest znacznie większe niż Państwu się wydaje, niż nawet może mi się wydaje.
Więc jak ktoś jest zainteresowany takimi ciekawostkami, materiałami, szuka takich ciekawostek, to są raczej rzeczy niepowszechnie znane, mało znane. To zachęcam do wejścia na stronę i zainteresowania się pracą, którą niedawno przedstawiliśmy w zakładce All-in-One Discord. Będziemy rozbudowywać to, przyglądać się sytuacji, monitorować tą sytuację. Mam nadzieję, że to będzie ciekawy rok, na pewno już będzie ciekawy, ale jest wiele rzeczy, które może pójść nie tak. I naszym zadaniem inwestorów indywidualnych jest podejście do tego w sposób rozsądny, żeby nie utracić zysku, nie budować kosztu alternatywnego, a z drugiej strony, żeby nie wpaść w spiralę kryzysu potencjalnego, który tak nadal oceniam na mało prawdopodobny, ale jednak. Dziękuję za uwagę, za ten krótki film. Do usłyszenia.